Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula, witam was w kolejnym filmiku na kanale i dzisiaj kontynuujemy naprawę zegara. Może go w końcu w tym odcinku naprawimy, więc idziemy do Big Bunny. I tak, witaj Paulina, teraz posłuchaj, byłam w wieży zegara i przyjrzałam się trochę mechanizmowi. Możliwa jest jego naprawa, szczególnie dla mistrza takiego jak ja. Nic nie jest niemożliwe, ale to, że jest możliwe, nie znaczy, że jest łatwe. Jest tylko jeden mały problem. Kiedy opuściłam Srebrną Polanę, byłam tak bardzo zła na siebie, że wyrzuciłam wszystkie narzędzia do fontanny. Zapomniałam, że to zrobiłam. Nie mam zamiaru ruszyć się nawet o centymetr za próg moich drzwi. Wyobraź sobie, co by się stało, gdyby ktoś mnie rozpoznał. Widzisz, mój kwiatuszku, ty masz niekwestionowaną swobodę wędrowania. Nikt cię o nic nie podejrzewa. Pojedź do fontanny i zbierz je drogocenne narzędzia. Jedź szybko. No to dobra, lecimy szybko. Ta fontanna była tu. E, w ogóle mam z walentynek jeszcze. Nie wiem, czy jak oglądacie, to to jest on jeszcze do kupienia, ale polecam. To są śliczne. I tak, bierzemy narzędzia. Warunki to już? To mało tych narzędzi. No dobra. Wracamy. O, nie, nie, nie. Dobra. Och, Paulina, moje narzędzia, moje drogocenne narzędzia. Dziękuję ci, ba, ale są całkowicie zepsute. Na moją złotą rybkę. Dlaczego? Dlaczego takie rzeczy przytrafiają się mnie? Mnie! Dlaczego ja? Dlaczego? Ech. Klapnęłaś Big Bunny w plecy. Aha, czyli jednak narzędzia są popsute. Super. No to narzędzia muszą być naprawione. Ech, co za katastrofa. Kiedy myślałam, że będę w stanie wrócić do mojego regularnego, starego życia, moje marzenia zostały pogrzebane żywcem. Jak życie może być tak niesprawiedliwe i ciężkie? Moje zniszczone narzędzia. Czy mogą być naprawione? Nigdy. Niemożliwe. Jak gdyby miało się to stać? To koniec, Paulina, to wszystko na marne. Pozwól, ślizgnę się znów do wora i zabierzesz mnie do silosu. Hmm. Chcesz iść i naprawić narzędzia. Szybciej świnie zaczną latać. Bezsensowny pomysł. Co? Masz przyjaciela, który może ci pomóc? Kowal? Nie, jest bardzo dobry, ale nawet jego najlepsze, najbardziej utalentowane dłonie nie są w stanie ich naprawić. Nie, nie. Nie może to już wyglądać gorzej niż teraz, więc nie ma znaczenia, czy spróbujesz, czy nie. Możesz oczywiście, ale nie będę zaskoczona, jeśli się nie uda. Dobrze, czyli musimy lecieć do kowala. O, lecimy do kowala. Krótko. Tędy by tu pojechać. Może tu będzie szybciej.
Okej, jesteśmy u kowala. Zobaczymy, co on nam powie. Pozdrowienia, Paulina, w czym mogę ci pomóc? Nie może mi pomoże. Mam naprawić narzędzia zegarmistrza? Zwykle nie pracuję z tak małymi przedmiotami, a dla ciebie mogę zrobić wyjątek. Nie chcesz niczego prostego. Właściwie to najtrudniejsze zadanie, o które można poprosić kowala, nawet tak doświadczonego. Jeśli mam temu podołać, potrzebuję twojej pomocy, musisz przynieść mi żelazo z serca furii Garnioka, które znajdziesz w wulkanie zalewającym cały Jorvik śmiercią i zniszczeniem. To ryzykowna podróż pełna niebezpieczeństw. Tak, klik dalej. Ale nie bój się, Paulina, pomogę ci. W skrzyni koło domu znajdziesz namiot, który możesz wziąć ze swoją wyprawę. Przynieś go, a powiem ci więcej. No dobrze. Mogę wejść do środka. Będziemy musieli iść do środka. Świetnie, masz namiot. Dobrze, teraz posłuchaj uważnie. Twoja podróż do serca Garnoka zajmie ci co najmniej miesiąc, a wtedy nie będziesz w stanie zobaczyć ani swoich przyjaciół, ani koni. Konie nie mają wstępu tam, gdzie się udajesz, więc musisz pozostawić też Scarlet Diamond tutaj. Cały miesiąc bez przyjaciół i koni to brzmi na wielkie poświęcenie, ale jestem szczęśliwy, że mogę liczyć na tobie w tej sprawie, więc Paulina, jesteś gotowy na rozpoczęcie swojej przygody? Ha, ha, ha. O, to był żart, po prostu żartowałem. Głowa do góry, pierś do przodu, co za żart. Światowej klasy nie tylko potrafię wykuć najlepsze narzędzia, ale także żart. Te narzędzia były tak łatwe w naprawie, że zareperowałem je, kiedy ty kręciłaś się przy tym pudełku. Nieźle udało mi się ciebie wkręcić w ten żart. Ten żart będę sobie opowiadać moim dzieci, wnuki, mój prawnuk. Przez sto następnych lat będę mówił o najzabawniejszym żarcie w całym Jorku. Oto narzędzia, Paulina daje je swojej przyjaciółce zegarmistrzowi. Jej, bo już się przestraszyłam, że jakieś wielkie zadanie. Dobra. Wracamy tą samą drogą.
Okej, jesteśmy. A, nie. Okej. Gdzieś mi kursor uciekł. Dobra. Podróż do serca Garnoka. Ech, wróciłaś z niczym, prawda? Tak jak przewidziałam, totalna katastrofa, kolejne rozczarowanie, kolejny tragiczny rozdział historii łamiącej serca. Chcę zobaczyć narzędzia? Pff, nie, co za różnica. Co? Czekaj, wyglądają jak nowe. Czy los wreszcie się odwrócił? Czy skrzydła mojego przeznaczenia wreszcie wzniosły się ku górze? Okej, nawet jeśli moje narzędzie zostało naprawione, dalej nie mogę na nic liczyć. Potrzebuję oleju na rozruszenie mechanizmu. Właściwie całkiem sporo oleju, skoro zegar stał tyle lat. To miałby mieć olej tutaj w okolicy. Nikt nie ma sens, szans, nikt. Mówię ci. Co? Steve? O, możliwe, że on ma olej. Serio. Ale nawet jeśli moja droga to to nadal droga donikąd, to nigdy się nie sprawdzi. To ścieżka do samozagłady, autostrada do fiaska. Chcesz mimo wszystko spróbować? Ech, jedź, skoro chcesz zmarnować swój czas. Tutaj masz pustą butelkę na olej, pójdź i porozmawiaj ze Steve'em, jeśli chcesz. No dobra. No strasznie jest źle nastawiona na to wszystko. Załamanie nerwowe. Dobra, coś mam trochę tak czarnego złoto. Okej. Widzisz ten zbiornik, w którym znajduje się olej, Paulina? Hmm, myślisz, że to olej napędowy? E, co to za różnica? Jedyną rzeczą, którą musisz wiedzieć o moim oleju, jest też olej napędowy, więc będzie działał idealnie, wierz mi. Wszystko, co musisz zrobić, to wziąć tę butelkę i napełnić ją. Jestem pewien, że możesz to zrobić sama. Okej, to są silosy. Nie. Gdzie? Gdzieś tu. Nie. Tu. Hamu, hamu, hamu. A, użyj przedmiotu. Pewnie będę musiała zsiąść. Okej, okay. Szybko. Proszę bardzo, masz teraz butelkę pełną oleju albo ropy, czy raczej oleju napędowego. Jeszcze tu, czy... Teraz masz pełną butelkę oleju, to mam nadzieję, że się przyda. Uważaj na siebie, dużo.
I oddajemy ten olej napędowy. Napełniłaś butelkę olejem? O, doskonale. Może jest nadzieja, że wiatr przeznaczenia zmieni swój kierunek mimo wszystko. Może jest jeszcze dla nas szansa. Paulina, godzina wybiła. Spróbujmy naprawić zegar. To bardzo poważna usterka i gdyby nie to, że jestem mistrzem zegarów, prawdopodobnie byłbym zmuszona się poddać. Ale nie bój się, Paulina, podzielę się z tobą wiedzą, której potrzeba do naprawy zegara, dlatego sama tego nie zrobię. Dlaczego sama tego nie zrobię? Cóż, jestem pewna, że rozumiesz, że jestem do głębi poruszona i wszystkie emocjonalne doświadczenia związane z powrotem do przeszłości, gdzie powodują apokalipsę. Nie będę w stanie tam wrócić. Zemdlałabym od razu, jeśli bym się tam pojawiła. To mógłby być dla mnie koniec, gwałtowny zawał serca. Nie mogę wrócić, nie chcę wrócić, nie mogę wrócić. Będę ci bardzo wdzięczna za pomoc, Paulina, nie dla, nie dla mojej chwały, ale dla dobra moich słodkich, cudownych mieszkańców. Nie pozostawiaj ich samych, zmuszonych żyć codziennie bez sensu, bez czasu. Pomożesz mi? Wspaniale. Teraz powiem ci dokładnie, co musisz zrobić. Najważniejszą rzeczą jest to, że będziesz wykonywać naprawę w odpowiedniej kolejności. Jeśli zrobisz to dobrze, zegar znów zacznie tykać. Jeśli zrobisz to źle, będziemy musiały trzymać kciuki, że nie uszkodziłaś zegara jeszcze bardziej i po powrocie do mnie będziesz mogła spróbować jeszcze raz. To co musisz zrobić? Krok pierwszy. Użyj klucza na tarczy z przodu zegara. Krok drugi. Wlej olej do dużego lejka. Krok trzeci. Użyj krątego klucza, aby nakręcić sprężyny. Czwarty. Pociągnij drążek, żeby uruchomić zegar. Pięć. Trzymaj kciuki. O matko. Tarcza, olej, klucz, drążek. Klucza na tarczy. Matko. Aha. Aha, krok szósty. Trzymanie kciuków było ostatnie. Powodzenia. Ja już tu czarno widzę. Dobrze, idziemy naprawić zegar. Znając mnie, to go popsuję. Chodzimy, bo koniem nie wejdziemy. Tego klucza zwyczaj. Klucz. Zakręcony klucz, dobra. Góra. Góra. Gdzieś.
Okay. Nie, tu jest zakręcony. Użyj zakręconego klucza. Tu krok trzeci. No tu nie. Nie. To jest dźwignia. Użyj przedmiotu klucz. Tak. Najpierw klucz. Okay. Teraz. Okay. Tu jest. Użyj smaru. Dobra, to jest smar teraz. Okay. Teraz to jest zakręcony klucz. Już nie pamiętam. Zakręcony. Zakręcony. Starałeś się najlepiej jak mogłaś. Pociągnął dźwignię i sprawdź, czy zrobiłeś to prawidłowo. Którą dźwignię? Jest, to jest dźwignia. Na górze jest dźwignia. O, dobrze było. Dawaj. Ale to Zegar chodzi. Zegar chodzi. Możemy chodzi. Uciekaj. Uciekaj. Ej, serio chodzi? W ogóle? Nie. Nie wiem, ale możliwe, że, że chodzi. Dobra. Hops na konik. I lecimy. Szybko. Hej. Naprawiłaś zegar. Hurra! Ja naprawiłam zegar. Hurra dla mnie. Jestem bohaterem, wspaniały bohater. Nie zapomnę o tobie, Paulina. Obiecuję, kiedy dostanę mój medal, wspomnę o tobie w specjalnym przemówieniu. O, Coś się rusza? Ej, faktycznie jest taka godzina? Faktycznie jest taka godzina. Zegar z Srebrnej Polany znów działa. Dzięki Big Bunny. Nieprawda, dzięki mnie. Dobra. Teraz nie chcę, żeby... Teraz nie chcę być zbyt dużą chwalipiętą, ale uważam, że oprócz medalu dostanę również kwiaty od radnego. Może nawet zorganizuję specjalną paradę dla mnie albo festiwal na moją cześć. Jestem przekonana, że to zrobi festiwal Big Bunny. Och, dziś jest wspaniały, cudowny, niepowtarzalny dzień, moja droga Paulina. Chodź, idziemy. Przekaż radnemu fantastyczne wiadomości. Big Bunny biegnie do radnego jak błyskawica. Ja nie mogę. Przekaż radnemu fantastyczne wiadomości. O, witaj, zegarmistrz Big Bunny. Minęło sporo czasu. Cóż, cóż, Big Bunny, miło cię znowu widzieć. Słuchaj, skoro tu jesteś, myślisz, że mogłabyś spojrzeć na zepsuty zegar? Byłoby miło z twojej strony, hm? O, jest już naprawiony? Super, tak, cóż, wyśmienicie, dzięki za to. Teraz musisz mi wybaczyć, mam dużo rzeczy do zrobienia, zagadamy się wkrótce. Nie, niespodziewane rozczarowanie. O, to co, co, co powiedział? Nawet nie zauważy, że mnie nie było. Jestem nieistotna? Nie. Czy nie jestem warta więcej niż to? Pociąga nosem. Ojejku, no. Więc nikt nawet nie zauważy, że nie było mnie przez pięć lat. To okropne. Jestem nic nieznacząca, mały, nieważny insekt. Jak mrówka, jak wesz, jak mały żuk. Jestem bezużytecznym karaluchem. Pociąga nóżkiem. O, wybacz mi, Paulina, muszę wrócić do silosu i żyć tam przez resztę mojego pozbawionego celu życia karalucha. Smutku i samotności. Ojejku, serio. Witaj, Paulina, mogę ci w czymś pomóc? Dlaczego Big Bunny wygląda na taką smutną? Co się stało? Co? Karaluch? Och, teraz rozumiem, więc żyła na wygnaniu przez lata, ponieważ myślała, że popełniła błąd, który zniszczy całe miasteczko? Teraz naprawiła zepsuty zegar i myślała, że będzie powitana na ulicach jak gwiazda? Jak możemy to naprawić, Paulina? Każdy ma dzisiaj zegarek czy komórkę, więc nikt w rzeczywistości nie potrzebuje zegara na wieży ratusza. To bardziej element dekoracyjny. Hmm. Musimy spróbować rozchmurzyć Big Bunny, prawda, Paulina? Zamienię z nią słówko. Zegarmistrz Big Bunny, wybacz mi proszę moje wcześniejsze zachowanie. Widzisz, bez sprawnego zegara w wieży ratusza, kiedy budziłem się każdego ranka, czułem się niewyspany jak zombie. Myślę, że dlatego moja reakcja była taka e, zwykła. Teraz ta wiadomość miała szansę wyniknąć do mojego umysłu. Nie jestem tak bystry jak kiedyś, rozumiesz?
To, co zrobiłaś, jest absolutnie fantastyczne. Pomyśl tylko, kiedy opuściłaś miasteczko, byliśmy wściekli i całkowicie rozczarowani i nie mogliśmy zrozumieć, jak mogłaś zostawić nas z popsutym zegarem. Ale po pewnym czasie zrozumieliśmy, jak trudną pracę wykonywałaś, szczególnie jeśli ktoś z nas próbował naprawić zegar. Teraz wróciłaś i mniej, w ciągu, mniej niż w ciągu dnia zegar został naprawiony. Jesteś prawdziwym bohaterem. Jako podziękowania najwyższej rangi mam zaszczyt ogłosić cię pierwszym zegarmistrzem w Srebrnej Polanie. Zegarmistrzu Big Bunny, jeszcze raz dziękujemy. Prosimy, nigdy nie odpuszczaj znów miasteczka, bez ciebie nie przetrwamy. O, fajnie. O, Paulina, absolutnie wiedziałam. Nie to, że jestem chwalipiętą. Nie, w ogóle. Ale jak mówił, miasteczko beze mnie nie przetrwa. Postanowiłam, nigdy nie opuszczę miasteczka, nigdy, przenigdy. Dziękuję za całą twoją pomoc, Paulina. Proszę, to mała urocza rzecz jako dowód mojej wdzięczności. Teraz muszę zająć się domem. Zapewne rozumiesz, że po pięciu latach będzie się tam trochę do posprzątania. Wróć i odwiedź mnie, jeśli tylko znajdziesz trochę czasu. Do zobaczenia. I lecimy dalej. Myślę, że zrobimy to zadanko. Albo spróbuję wszystkie zadania zrobić, ale tu jest bardzo dużo zadań. Steve poprosił mnie o pożyczenie mu pułapek na myszy. Odkąd zniknął jego kot, on i jego konie mają pewien problem z myszami. Nie mam czasu dostarczyć mu ich osobiście. Czy możesz to za mnie zrobić? Proszę, oto pułapki. Steve mieszka na farmie na obrzeżach miasteczka Srebrnej Polany na południowym wschodzie. No to byliśmy przed chwilą, znaczy chwilę temu. Wow, super, oto moje pułapki na myszy. Dziękuję ci. Tak przy okazji słyszałaś, że mój kot uciekł? Jeśli go gdzieś zobaczysz, przynieś go do mnie. Jest to dla mnie nagroda, jeśli go znajdziesz. Jest dla ciebie nagroda, jeśli go znajdziesz. No tak. Czyli dałam mu pułapki, jest okej. Niedobrze. Teraz mogę na przykład tu zadanko wziąć. Najpierw tu w tym mieście zrobić. Paulina, słyszałam, że to ty ocaliłaś Moran przed strasznym panem Kendall. Świetnie, właśnie zbierałam się do robienia muffinek, kiedy zorientowałam się, że nie mam mąki. Mogłabyś trochę dla mnie zdobyć? Powinnaś móc ją dostać u Barneya z silosu. Okej, i tu było jeszcze jedno zadanko. To już zaznaczymy dwa. Czy jest ten naprawdę ślep? O, tu gdzieś. A, może tu jest.
A tu co potrzebuję? Paulina, co u ciebie? Skoro już tu jesteś, mogłabyś mi wyświadczyć przysługę po tej ostrej ziemi. Od po tej ostrej zimie muszę zrobić mnóstwo ciepłych płaszczy dla ludzi. Rozumiesz, skończyła mi się wełna, a jego... A jako krawiec jestem uzależniony od wełny, z której robię tkaniny i szyję ubrania. Powinnaś być w stanie zdobyć więcej wełny od pasterza Landona. Załatw to dla mnie, proszę, dobrze? No dobra. I tu jest jeszcze jakieś zadanko. Drugi odcinek. Albo najpierw lecimy po tą paszę. A, bo są tu. Dobra. Najpierw lecimy do silosa. Jesteśmy przy silosie. Po mąkę. Mąka, mówisz, nie mam mąki, ale mam mnóstwo ziarna. Wil się tym zajmuje. A. Tu jesteś, jeśli zbierzesz je do Willa z młyna, będziesz mogła zmielić je na mąkę. Tak przy okazji słyszałam, że pan Campbell robi teraz odwierty na pięknych polach Everwind. To niedobrze. Okej. Teraz gdzie musimy lecieć? O ma. Lecimy tu. Dużo dzisiaj jest. Jak zawsze. Jesteśmy przy młynie. Ale gdzie? Aha, tu. O, bo spadnę. Witaj, co mogę dla ciebie zrobić? O, chcesz skorzystać z młyna? Jasne. Jest zmielone i gotowe. Tu masz trochę świetnej mąki, lepiej wracaj z nią do sklepu. Cześć Paulina, wiesz co, mam dziwne przeczucie, że uwielbiasz się ścigać na swoim skarbie tajną, mam nadzieję. Uf, mam rację, wiedziałem. Dawno temu odbywał się tu wyścig wokół młyna, tor nadal tam jest, mimo że ciężko go zobaczyć. Myślisz, że potrafisz sobie z nim tak dobrze jak stary mistrz? Myślisz, że potrafisz? Z pewnością jesteś przekonana, że to dobry pomysł. Ale to jest trudny tor, więc nie myśl ani przez sekundę, że to będzie łatwe zwycięstwo. Przygotuj się do startu, a zmierzę ci czas. Powodzenia. No, spróbujemy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja chyba przyspieszę. Mm, nic, nie proszę.
Ojejku, jaki ten jest. Ojejku, ale ja nie rozumiem, takich przeszkód nie było. Jej. Co to był? Co to był za wyścig? O, to był świetny przejazd. Pełna to czysta przyjemność oglądać na torze mistrzowską jazdę taką jak twoja. Jeśli chcesz znów spróbować, tylko powiedz na razie. No na razie nie. Ale tu jeszcze jest zielony, wydaje mi się, że tutaj były z owcami. Może. To przy okazji zrobimy z owczkami. Cześć, co? Przyjechać po wełnę? Och, boję się, że cię rozczaruję. Nie miałem jeszcze czasu ostrzyc owiec. Byłem zbyt zajęty pilnowaniem ich. Strasznie się boją, że uciekną. Strasznie się boję, że uciekną. Rozumiesz, to byłaby tragedia, nie uważasz? Nie zniósłbym utraty kolejnej z nich. Jeśli to jest tak istotne, mogę pożyczyć jakieś nożyce i tym sposobem sama będziesz mogła je ostrzyć. Chcesz mi z tym pomóc? No, pomożemy. Tak, jesteś przebojową młodą damą, muszę przyznać. Proszę bardzo, weź te nożyce i odetnij tyle wełny, ile potrzebujesz. Okej. Tylko muszę ściąć, czy nie? Nie muszę. Lusiu. No i fajnie. Spadnę. Tak to jest, jak ma się słuchawki przewodowe. Tylko pipczą tylko. Ile tej wełny? Nie, już. Niezła robota, może powinnaś rozważyć zostanie pasterzem pewnego dnia. Pracuję dla Barnowskiej ze Srebrnej Polany. Znasz ją? Nie? Okej, myślę, że wkrótce ją poznasz i być może będziesz dla mnie pracować jak każdy w okolicy. Co masz za zadanie? Pozdrów ode mnie De- Dextona, dobrze? Muszę już wracać do owiec, jedna prawie uciekła.
Okej, powracamy. I bierzemy się za zadanka. Wydaje mi się, że będzie najlepiej. Najpierw. Masz moją mąkę doskonale, będą doskonałe muffinki. Momencik. Pieczę ciasteczka, ale jutro będzie mi potrzebna pomoc. Wróć do mnie, może pomożesz mi z dostawą. Okej. Wrócimy jutro. Boże, klikła, no ale dobra. Okej, kochani, wydaje mi się, że kończymy w tym momencie. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku i trzymajcie się ciepło. Pa!